Do takich najważniejszych potencjalnych przeszkód, jakie ja widzę, zaliczyłbym po pierwsze fakt, że nie ma czegoś takiego w katalogu N F Z jak procedura telekonsultacji z wykorzystaniem transmisji E K G między jednostką ratownictwa medycznego, czyli po prostu karetką pogotowia i zespołem karetki pogotowia, a pracownią kardiologii interwencyjnej.
Żeśmy zrobili bardzo dużo, żeby tych chorych bardzo szybko leczyć i możemy to trochę stracić, tego, tych korzyści na tym, że chorzy nie dostaną wszystkich dobrych leków, które mogą dostać.
Problem z profilaktyką wtórną polega na tym, że my mamy dane, z których wynika, że bardzo niska śmiertelność związana z samymi ostrymi zespołami wieńcowymi, mówię o śmiertelności wewnątrzszpitalnej, rośnie bardzo istotnie już po miesiącu, a na pewno po roku od wystąpienia incydentu ostrego zespołu wieńcowego. I tutaj jest cały obszar, w którym musimy działać.
Otóż lekarz z jednej strony ma zalecenia, powinien je realizować, ale z drugiej strony ma kolosalną presję po kolei starszych kolegów, ordynatora, dyrektora, kierownika kliniki, wszystko jedno kogo, presję ekonomiczną, bowiem osoba na wyższym stanowisku podejmuje decyzje również nie tylko medyczne, optymalizuje te decyzje, ale również w aspekcie ekonomicznym.